Cześć, witam Was w kolejnym odcinku tutaj o budowie makiety, ale uwaga, z serii spin-off, czyli taki, który jest na ogół przegadany, gdzie nic nie pokazuje, na makiecie nie buduje, żadnego rozwoju nie ma, natomiast toczę jakieś rozmowy, dywagacje i tak dalej. Otóż w dzisiejszym odcinku powiem Wam o moich inspiracjach, co powodowało, dlaczego, znaczy co powoduje, że makieta zyskuje taką szatę graficzną, taki wygląd, a nie inny. Już tam kiedyś się tłumaczyłem z układu torowego, dlaczego nie jest na sypie i tak dalej. Te rzeczy już są za mną, to już po prostu zostało zdecydowane i koniec, tak jest. Ale dlaczego tak wygląda? Czasami no, jestem taki troszeczkę, uśmiechnę się, jak ktoś skrytykuje, no nie lubię tego słowa, bo, bo mi się negatywnie kojarzy, ale ktoś skrytykuje, że nie wiem, droga jest za czarna albo coś jest za takie inne i tyle. Dlaczego ja się uśmiechnę z tego powodu? Dlatego, że odtwarzając krajobraz na makiecie, który ma być odzwierciedleniem rzeczywistości, to nie jest tak, że sobie wymyślam, tak? Nie wymyśliłem koloru trawy w, w odcieniach, nie wiem, błękitu albo fioletu, tylko to jest trawa zielona, tak? I taka jest trawa. Trawa jest zielona, asfalt jest czarny. O, i koniec. I teraz tak, no to stwierdziłem, że kurczę, a może coś robię nie tak, w którymś nawet odcinku mówiłem, a może sobie spojrzę, zrewiduję, jak ja to robię, bo może mnie pamięć myli, może wyobraźnia, to spojrzę. No więc spojrzałem, chodziło mi dokładnie w tym momencie, jest taki trójkącik, jest taki trójkącik po lewej stronie, który wy, wykańczam. Nie, nie powiem dokładnie, o co chodzi, bo sam nie wiem, w którym momencie będę pokazywał ten filmik, ten spin-off. Na pewno po już go widzicie wtedy, kiedy było zaprezentowane urządzanie pól. Natomiast chyba przed innymi częściami. No więc tak, jak wygląda łąka? Wpisałem sobie wiosenna łąka. Jak widzicie. No wyskakuje to, co wyskakuje, co ja mam tu powiedzieć. No po prostu, owszem, to jest wiosenka łąka, to się wszystko zgadza, ale jakieś malunki dzieci i tak dalej. Przeglądam, przeglądam i kurczę, mówię, przecież ja wyraźnie mówiłem, że ja nie chcę czegoś takiego robić. Nie chcę w ten sposób pokazywać łąki jako takiej nadźganej kwiatami, bo no, nie kojarzy mi się to naturalne, aczkolwiek no, zdjęcia z rzeczywistości tutaj są, no po prostu no, nie wierzę, że w jednym miejscu tyle kwiatów różnorodnych urosło. Tu jeszcze te maki, chabry, nie wiem, rumianek może, to też coś mi tutaj nie pasuje. No tu jest sztuczne, bo to wiadomo, to są nasadzenia kwiatów. Tutaj mamy raptem dwa rodzaje kwiatów, maki i chabry i tak dalej. No a tutaj taka najbardziej mi się kojarząca, czyli i tu z mleczem, niemniej jednak no dosyć, przynajmniej dla mnie trudna do zrealizowania i w momencie, kiedy już mam rzepak, to niekoniecznie chciałbym przesadzać z żółcią. O, i tak wygląda. No i patrzę, kurczę, to nie jest to, o co mi chodzi, nie to Wam chciałem pokazać. No bo tu jest soczysta zieleń, zbliżenia kwiatów i tak dalej. Nie to. <clears throat> No i tak, to w takim razie, czy ja to mam, <coughs> przepraszam, czy ja to mam dobrze, czy ja to mam źle? I w tym momencie mi się skojarzyło, że a może po prostu popatrzę po swoich zdjęciach. No i co prawda łąki to ja nie mam, ale zacząłem kombinować, że może gdzieś w jakiejś porze roku, akurat wtedy, kiedy byłem, to, to robiłem zdjęcia. I teraz tak, jeszcze zanim to, to próbowałem tak, wiosenna łąka, nie, no to łąka w maju. Kurczę, trafiłem niemalże na to samo. Niektóre zdjęcia nawet się powtarzają, ale generalnie to samo. To nie. No to jeszcze dalej łąka w kwietniu. I właśnie tu, w tym momencie, po trzech próbach wyszukiwania na Google, tu, tu doszedłem do wniosku, że popatrzę po swoich zdjęciach, które ja w tym czasie robiłem, a jeśli to będą zdjęcia... I właśnie od tego momentu już teraz Wam pokażę oczywiście te zdjęcia, które, które od razu, które od razu wybrałem, które przejrzałem. To będzie stosunkowo proste i mało tego, Wy te zdjęcia już znacie. Jak przeglądałem różne swoje zdjęcia, no to na ogół wiadomo, te rodzinne to rodzina, te kolejowe to kolej. Ale tu skojarzyło mi się, że przecież ganiałem się za pociągami. Nawet nagrałem z tego film, film jest w dalszym ciągu na kanale, możecie zobaczyć, właśnie mówiący o tym, czyli o, o rzepaku. Tak, o tej porze roku zdjęcia robione gdzieś tutaj, z tego co widzę, niech Was rok nie myli, to nie dwa tysiące dziewiętnasty, tylko dwudziesty, ale w weekend majowy. No i okej, jest rzepak, dokładnie tak jak widzicie na mojej makiecie, jest rzepak i trawa. Trawa bujna, zielona, wcale nie jednorodna. Łąka obok. Pamiętam dokładnie, jak przy niej byłem.
Co dalej? Teraz tu. Drzewa. I to mnie najbardziej tu frapuje, bo przy tym się zaciąłem. Jest tak, są te jakieś wszelkie śliwkowate lubaszki, mirabelki, jak zwał, tak zwał, to te kwitnące na biało. Jest bardzo dosyć duża grupa drzew, gdzie liści nie ma albo są jakieś dopiero pojedyncze liście. No i są jakieś zielone, oczywiście w tej zieleni jaśniejszej. Krzaki różnie, zobaczcie, tak samo tu są krzaki ze śladową zielenią, tu widać łodygi wyraźnie i takie krzaki bardziej e, zielone. Generalnie dominuje zieleń jasna, ale są też i ciemniejsze elementy, widać, że te drzewa już te liście mają rozwinięte. No i oczywiście też tu spójrzmy na ten nasyp, rośnie dosłownie e, wszystko. Kolejne zdjęcie. Trawa równiutka, przepraszam, to nie trawa, to jest posiane zboże, ale tutaj mamy za to, no, tego zboża posianego stwierdziłem, że nie będę odwzorowywał, zrezygnowałem. Natomiast tu mamy bardzo fajne zbliżenie, zbliżenie to ja dopiero zrobię, tutaj tych krzaków. Spójrzcie, mnóstwo suchego, tak, to są te trawy u mnie i właśnie krzaki, gdzie jest niewiele liści. Także to, no i trawa, tu jakieś pokrzywy widać czy coś. Trawa raczej jaśniejsza, ale nie jednorodna jasna, bo widzicie, są też kępy takie ciemniejsze. Dokładnie to robiłem i uwierzcie mi, że akurat jak robiłem, to robiłem to z pamięci. Nie przyszło mi do głowy, żeby sięgnąć do tych zdjęć. Dopiero teraz, jak patrzę na te zdjęcia, to po prostu sam <laughs> jestem zdumiony, że udało mi się to odwzorować. Teraz tu pole świeżo zaorane i to takie, zobaczcie, wchodzące w brąz. Nawet nie, przepraszam, ono nie jest świeżo zaorane, ono już jest obsiane. Ale tu jest łąka, typowa łąka z jakimiś nielicznymi białymi kwiatkami. Przerośnięta jest ta łąka, ona jeszcze nie była koszona, to nie jest równiutka i ta trawa różnie się kładzie. To też na to spójrzcie, zwróćcie uwagę. Tu jest mnóstwo, mnóstwo suchego i sporo tych białych kwiatków. Dalej, tu znowu, to akurat są kopce pod ziemniaki. Proszę bardzo, już są posadzone ziemniaki o tej porze roku. Także ten rzepak obok ziemniaki i pole obsiane, to wszystko ze sobą współgra i również zielone drzewa. To jest właśnie ta pora roku, ten początek maja, w jednym roku to jest początek maja, w innym jest to koniec kwietnia, ale to jest właśnie ta najpiękniejsza <laughs> akurat dla mnie wiosna. Hej, jeszcze tu inny element, zobaczcie tu na iglaki, no jako wyjął <laughs> po prostu to drzewo ode mnie z makiety. Tu trawa jasnozielona, kupa jakiegoś suchego, gdzieś tam jakieś też żółte elementy. To nie jest rzepak, to akurat była raczej jakaś rozsiana gorczyca. Tu coś innego jeszcze, też kwitnie na żółto i mnóstwo suchych traw. Mnóstwo, całe mnóstwo zeszłorocznych badyli i suchych traw. Tak to wygląda.
I jeszcze zobaczymy, jakie mamy kolejne zdjęcia. Tu podobnie, tutaj już coś tam, tylko że na jaśniejszy, jest, ziemia jest akurat w tym miejscu jaśniejsza, bardziej taka piaskowa. Też jakieś warzywa posadzone, też identyko u mnie na makiecie. Droga wzdłuż torów, o, jakiś starożytny asfalt albo nie wiadomo co z tym tutaj gdzieś wzmacniane. Trawka i dalej też to tak wygląda. O, i tak to wygląda. Zobaczę, czy jeszcze jakieś inne zdjęcia. Nie, to już jest to samo. Chyba więcej miejsc tamtego dnia nie odwiedziłem. Tak, to jest już jest wszystko to samo. Tak to właśnie wygląda. O, także tyle o inspiracji dotyczącej zieleni. To już chyba z tego wyjdę, bo tu chyba nic nowego nie będzie. Tak, to już jest wszystko to samo, tylko tyle, że się troszeczkę zielska pojawia. I wracam do Google'a. Także <clears throat> temat pól, temat właśnie szaty tej, tej graficznej, znaczy Jezu, szaty tej, tej zielonej, tej zieleni wynika właśnie z tego. To takie miałem wyobrażenie. Dalej kolejna sprawa, droga polna. Czy wygląda dobrze? Tutaj specjalnie chyba e, nikt mnie <laughs> nie krytykował, natomiast no, gdzieś jakieś tam elementy też dobrze by było, żeby wytłumaczyć. Spójrzcie na drogi polne. Pierwsza podstawowa sprawa, no to ten właśnie taki typowy ślad. Tu jest bardziej wygładzony, gdzieś tam zobaczycie dalej, możecie sami poszukać, będą bardziej widoczne ślady kół ciągników, tu no, zieleń na środku, wąska, przede wszystkim jest wąska na, nie wiem, na szerokość samochodu ciężarowego, de facto to jest szerokość ciągnika, ale wiadomo, że tam różne rzeczy jeżdżą. Tu zobaczcie, jest łąka dokładnie, znaczy droga polna dokładnie z tego czasu, który mnie interesuje, bo jest rzepak, tak? Drzewa białe, tutaj na wpół suche to pewnie są chyba jakieś wierzby, dopiero się zaczynają zielenić i sporo suchych, suchych traw. Warto jeszcze zwrócić uwagę, że te trawy nie zawsze stoją pionowo, źdźbła trawy pionowo w górę. One często w takim nieuporządkowanym terenie, kiedy to nie jest koszone, to nie jest świeżo nasiane, ta trawa potrafi się kłaść. No tak, sami możecie popatrzeć, poszukać różnych zdjęć drogi polnej. To nie jest tak, że ja odwzorowuję jedno miejsce, typu wezmę sobie o to zdjęcie i to odwzorowuję. Ale takie zdjęcia stanowią dla mnie inspirację. To, co jest na makiecie, jest kompilacją tego wszystkiego, tych wszystkich widoków, które Wam pokazuję. Ale to jak najbardziej wpada w to, o co mi chodziło. Zobaczcie tutaj, no w zimie tutaj są straszne kolejny, stąd ja tu nie starałem się na siłę tych kolejn robić, bo wiem, że już jest bardziej sucho. To też zależy od miejsca, czy jest właśnie podmokłe miejsce, czy suche. Tutaj jest raczej suche, tu widać, że to z góry idzie, że ta woda tu nie zostaje, tylko spływa. To taka inspiracja. Teraz coś, co ja nawet sam nie robiłem, natomiast te zdjęcia wyszukiwałem i nimi się inspirowałem, jak wybierałem. Jak wygląda przystanek kolejowy. Jest linia jednotorowa, proszę bardzo, płyty te co u mnie, jest żółta linia, u mnie żółta linia też będzie i tu chyba z płyt chodnikowych zrobiona reszta. Wiata taka. Te wiaty są różne, ja mam jaką mam, tu jest taka, tu jest taka, tu jest taka, nie ma reguły, nie ma jednego e, wzoru. Zobaczcie, tu są właśnie z bokami, widać te żółta, to jest pewnie jeszcze jakaś taśma plastikowa, która przytrzymuje szyby czy coś. Dalej tak, latarnie tu widzę są z tyłu, tutaj są już jakieś słupki od ogrodzenia. Tak, o tutaj mamy to ogrodzenie akurat na tym przystanku. Oczywiście znowu, o tu jest też ogrodzenie. Nie, nie odtwarzam dokładnie jakiegoś konkretnego peronu, tylko czerpię inspirację z tego, co y, widzę choćby w internecie, co po prostu sam kojarzę, bądź co y, sam fotografowałem. O tu zobaczcie, taka właśnie wiata półokrągła, także ta, którą wybrałem, wydaje mi się, że jak najbardziej jest ok i pasuje. Nie ma jednego, jedynego słusznego wzoru, wiaty są przeróżne. Także tak to wygląda, to tyle w temacie peronu, którego jeszcze, przyznam się szczerze, sam nie zacząłem. Dopiero, dopiero będę to wykańczał. <clears throat> To tyle. O, zobaczcie też tutaj zakończenie, takie nie wiadomo co jest zrobione. Z jednej strony chodnik, ale też jest tak, o tak jak i tu na ślepo e, kończone. Jeszcze temat możemy zobaczyć bardzo, o, szybko znaleźć, skoro już tu widzę semafor, semafor w peronie. Hmm, oczywiście u mnie jest temat rozjazdów i tak dalej, układu, ale tu, no, bardzo przepraszam, ale na torcie po prostu gdzieś trzeba coś przekłamać. Jak nie, jak nie kijem go to pałką, to tak mnie po prostu traktujecie. Jeśli w tym miejscu semafor, to to jest źle, jeśli bym zrobił w innym, to to było źle. I co każdy z komentujących, to inna opinia o tym, gdzie to powinno być. Ale można tutaj wpisać szybciutko semafor w peronie.
Jak najbardziej, o zobaczcie, takie są. To nie jest wymyślone, tutaj e, kolejne, więc o, tutaj inny, tylko że ciut inny, ciut innej budowy. No ja specjalnie nie mam tutaj wpływu, kupuję te materiały, które są, ale jak widzicie, to wszystko jak najbardziej istnieje. Dobra, była droga polna, droga asfaltowa. Zobaczcie, wpisałem specjalnie nowa droga asfaltowa. To mnie właśnie ugryzło, że ktoś napisał, bo asfalt powinien być jaśniejszy. Nieprawda, asfalt świeżo położony jest czarny. Mało tego, i znowu mi uwierzcie, że to po prostu robiłem z pamięci, te kamienie z podbudowy to nawet dużo bardziej wystają, jak mi się wydawało. Właśnie taki ten tłuczeń drogowy, na którym jest ten świeża warstwa asfaltu położona, to tak wygląda. Tak sobie wymyśliłem, że ja chcę mieć nowy asfalt i już. Także tak on jest u mnie zrobiony. Co dalej? Jeszcze mnie czeka minimalne wykończenie gdzieś tam te, tych, tych torów piko, co kupiłem. I tutaj też Wam pokażę akurat trochę zdjęć na forum modelarskim, możecie sami zajrzeć. Jeden z administratorów zamieścił serię zdjęć robionych z drona właśnie po to, żeby ludzie czerpali inspirację do makiety. No, wygląda to naprawdę, jeśli tego nie widzieliście, to będziecie zaskoczeni, bo no, tory każdy z nas widział, ale na ogół z poziomu metra dziesięciu do tam dwóch dziesięciu, niech będzie, z takiego poziomu je widzieliśmy, z poziomu naszego oczu, a no jeszcze, przepraszam, z poziomu peronu, no to powiedzmy do wysokości trzech metrów. Tak widzieliśmy tory, natomiast ewentualnie gdzieś z jakiejś kładki, wiaduktu, natomiast no, dla mnie jest tutaj pewnym tak naprawdę zaskoczeniem, jak to wygląda tak prostopadle z góry, jak tu i jak różne, jak różnie to wygląda. Zobaczcie, coś takiego odwzorować na makiecie, jakby ktoś tak zrobił, to by powiedział, że bredzi, że takich rzeczy nie ma. Nikt by w to nie uwierzył. To, co tutaj jest, to jest chaos. Jakiś tutaj kanał. Tutaj widać, no ale nie należy się sugerować, że to, to, są, to jest pewnie przewód sieci trakcyjnej. Tu miejscami też, ale jakieś dziwne rzeczy. Przeróżne odcienie, różny żwir tutaj wysypany. Ja nie wiem, czy to jest jakieś kamienie są wysypane, czy to jest jakiś ładunek się rozsypał, no nie mam pojęcia. Tu, czy tu się węgiel rozsypał, naprawdę przeróżne rzeczy. I ja tylko Wam po prostu pokażę powolutku, tu przyciągnę, zobaczycie, jak są różne, jak różnie można robić. Każdy z Was może robić. Możecie sobie wybierać, to jest dowolność, to nie to, że trzeba narzucić, że to tylko tak się robi, że tylko w ten sposób wyglądają tory, a to to jest fałszywe. A Pokażę Wam mniej więcej do czym, co ja miałem u siebie w pamięci, czym ja się inspirowałem i jak mniej więcej wydaje mi się, czy chciałbym, żeby moje tory wyglądały. Oczywiście doprowadzę je na tyle, na ile będę w stanie. No zobaczcie tutaj, na przykład tu e, świeży tłuczeń, ale, ale tutaj podkłady widać, że są stare, stare to wszystko jest, tory też. Tu już ciut używane, ale to jest tu na podkładach betonowych. To są raczej nowe podkłady betonowe. Widać, że są dużo jaśniejsze od tych innych. Na ciemniejszym tłuczniu. Ja mam inny kolor tłucznia. Jedno jest istotne i, i no, tutaj są też cienie. To widocznie robione było dobrze po południu zdjęcie. Dosyć duże są cienie, ale warto gdzieś tam po zbliżeniach sobie już później dokładnie poprzyglądać, że te szyny nie są takie złoto-srebrne, jakie robi Piko. O, tu proszę bardzo, tu jest coś fajnego też do inspiracji, już dosyć podobnego do tego, co ja mam, czyli jasne betonowe podkłady, jasny tłuczeń. Dalej. Takie, takie to jest fantastyczny temat, to mi proponowaliście, żebym na tym, w tym miejscu, gdzie usunąłem tory, to zostawił. Chyba się raczej nie zdecyduję. Tutaj takie, też niesamowite do odwzorowania na makiecie. Tu proszę bardzo. Tutaj. Tu też genialne, genialne na takim odcinku, jak różnie, zobaczcie, wyglądają te tory na jednym odcinku. Tu. Tu proszę bardzo, klas sześćdziesiąt sześć się nawet złapał i chyba jakiś Dragon. To nie wiem. Może S T cztery. Nie, to jest, a to jest chyba ten zmodyfikowany S T czterdzieści cztery, tak mi się wydaje. O, i, i tak można sobie przyglądać. Ja zaraz dojdę chyba do tego, co chciałem, co ja mam na myśli. Otóż no, ja coś, tu jest do, dosyć dobre ujęcie, coś w tym stylu. Podkład, tylko że to już jest troszeczkę używane, bo ta rdza już, nie, to nie, bo tu rdza się rozeszła już trochę mm, na tłuczeń. Szukam dalej. Ops. O, no tak, to też było bardzo dobre do odwzorowania.
Chyba tamto, co mam wcześniej, pokazywałem. No, u mnie generalnie będzie ten odcinek torów nówka sztuka dopiero co zrobiony. Także coś w tym stylu właśnie. Tak, to, to, to chciałem właśnie się na tym oprzeć. Czyli gdzieś rdza, tu z tych, nie wiem jak się nazywają, z tych elementów, które utrzymują, przytwierdzają tor do podkładów betonowych. No i szyna sama też ta rdza musi na niej być i na tych żelaznych, <clears throat> stalowych elementach. Także takie czerpię inspiracje również do wykończenia torowiska i pokazałem Wam, jak, skąd, znaczy nie skąd, bo, bo po prostu ja to czerpałem wszystko z głowy, ale dlaczego to tak u mnie wygląda i jak to mniej więcej wyglądało. Tak, także takie krajobrazy w ten sposób oczywiście należy pamiętać o tym, że to wszystko robię na jakimś malutkim skrawku przestrzeni, na torcie, ale właśnie ten klimat wiosenny nowej części makiety odwzorowuje takie właśnie krajobrazy. To można uznać, że to są inspiracje. I o ile tą widok zieleni to wziąłem z pamięci, o tyle w przypadku drogi polnej, czy po prostu tematu wykończenia peronu oraz torów, to już takie zdjęcia wyszukiwałem sobie w internecie i oglądałem, starając się odtwarzać. I jak widzieliście tutaj na przykładzie tych różnych wyglądów torów fotografowanych z powietrza, inspiracji naprawdę na wykończenie makiety można mieć mnóstwo, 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 mnóstwo przeróżnych szat, od, od, odcieni, elementów i tak dalej. I dotyczy to oczywiście nie tylko torów, ale i tego, co, ale właśnie przede wszystkim zieleni, tego, co matka natura spowodowała, że jest wokół nas. To jest naprawdę przeróżne w różnych odcieniach, więc po prostu pewne twierdzenia, że coś tak nie wygląda, to czasami warto się zastanowić, czy aby na pewno tak to nie wygląda. No dobrze, to tyle chciałem Wam opowiedzieć w tym odcinku, tym razem bez makiety. I jeszcze na koniec taki też coś, co może nie jest dla wszystkich oczywiste, to, że w danym odcinku pokażę na przykład zrobienie drogi polnej, czy zrobienie drogi asfaltowej, czy aranżację kawałka przestrzeni innego. <clears throat> To nie oznacza, że to już jest stan skończony, bo ja później robię inne rzeczy, robię obok. <clears throat> Przepraszam, nagle się okaże, że coś zauważę albo stwierdzę, że jednak pociągnę to w taką, wykończę jeszcze tym, bo nagle mam jakiś materiał, albo pociągnę to w takim kierunku, w innym, więc to cały czas na tej makiecie żyje, cały czas się zmienia, dorabiam smaczki, jakieś szczegóły, które, których nie wiem, albo nie miałem czym wcześniej wykończyć, albo zapomniałem, albo mi nagle przyszły do głowy, żeby jakiś element zrobić, typu kamienie, jakieś wielkie głazy. To wszystko się zmienia, to wszystko prowadzi do jednego wspólnego celu, jak ostateczny wygląd makiety. Stąd nie ma się co sugerować na początku i po prostu jechać po mnie ostro, jak wykończałem centymetrowej szerokości pasek zieleni wzdłuż drogi polnej. Tyle chciałem Wam przekazać. Liczę na to, że to, co Wam pokazałem, będzie również i dla Was przydatne, że zaczniecie budować makietę, że też będziecie szukać różnych inspiracji, czerpać i niekoniecznie z innych makiet, jak kto coś zrobił, tylko właśnie wprost z rzeczywistości, którą możemy obserwować własnymi oczami, możemy ją fotografować, a w ostateczności, jeśli nie zadbaliśmy o to wcześniej, żeby sobie zrobić dużo fotografii, to przecież zawsze możemy sięgnąć do internetu i zadany temat gdzieś znaleźć. Dobrze, to dziękuję za obejrzenie odcinka. Żegnam się z Wami. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.